Od 2015 roku w Polsce pogłębia się i rozwija kryzys dotyczący praworządności. PiS po przejęciu władzy najpierw przejął Trybunał Konstytucyjny, a potem postanowił zmienić zasady wyboru Krajowej Rady Sądownictwa, czyli organu, który jest kluczowy przy wyborze sędziów. Potem użył tej rady, żeby wybrać sędziów do sądów powszechnych, w tym do Sądu Najwyższego. Połączył też funkcję ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego, a także podporządkował mu prokuraturę. Stosuje też represje wobec sędziów i prokuratorów, którzy odważają się krytykować te zmiany. Te zmiany doprowadziły do usunięcia strukturalnych gwarancji ochrony niezawisłości sądów. To sprawia, że jeżeli idziemy do sądu, nie jesteśmy pewni, czy sędzia, który rozpatruje naszą sprawę, tworzy sąd, który w rozumieniu prawa Unii Europejskiej i Europejskiej Konwencji Praw Człowieka jest niezależny. A do tego prokuratura nie prowadzi śledztw w sprawach dotyczących władzy. Zbigniew Ziobro jest jednocześnie ministrem sprawiedliwości i prokuratorem generalnym oraz szefem partii, która jest w rządzie. Ma przemożny wpływ na prokuraturę i na to, jakie ona wszczyna postępowania, jakich kar się domaga, wobec kogo, na przykład wobec protestujących i wobec aktywistek. Trybunał Konstytucyjny jest podporządkowany politykom i stał się narzędziem do realizacji polityki rządu. Dotkliwie przekonaliśmy się o tym w 2020 roku, kiedy Trybunał Konstytucyjny ograniczył prawo do legalnej aborcji. Rząd PiS z premedytacją usunął mechanizmy kontroli na poziomie krajowym. Nie podobają mu się też mechanizmy kontroli na poziomie europejskim. Dlatego wszedł w spór z Unią Europejską o praworządność w Polsce. W lipcu 2017 roku w całej Polsce wybuchły wielkie protesty przeciwko planowanym ustawom zmieniającym Sąd Najwyższy, Krajową Radę Sądownictwa i sądy powszechne. W efekcie protestów prezydent Duda zawetował dwie ustawy, ale pod koniec roku podpisał bardzo zbliżone projekty. Chwilę potem Komisja Europejska rozpoczęła procedurę z artykułu 7 Traktatu o Unii Europejskiej po raz pierwszy w historii Unii, prowadząc polityczny dialog, który ma na celu zaprzestanie naruszania praworządności. Rząd PiS nie był jednak zainteresowany prowadzeniem uczciwego dialogu z Komisją Europejską. Ta procedura niewiele dała. Do 2023 roku odbyło się kilka wysłuchań Polski w Radzie Unii Europejskiej. Ostatnie 30 maja 2023 roku. Kiedy okazało się, że polityczny dialog nie przynosi efektów, Komisja Europejska zaczęła stosować środki prawne. Do tej pory wniosła 5 skarg do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej w związku z różnymi elementami naruszeń praworządności przez rząd. Usłyszeliśmy już 3 wyroki Trybunału Sprawiedliwości. Wszystkie stwierdziły, że zmiany wprowadzone przez rząd naruszyły prawo unijne. Rząd PiS i tato znalazł swój sposób i postanowił nie stosować się do orzeczeń unijnego Trybunału, a także podważyć je, używając do tego polskiego podporządkowanego mu Trybunału Konstytucyjnego.
Unia Europejska w odpowiedzi zaczęła stosować sankcje finansowe. W 2021 roku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej nałożył na Polskę kary za niewykonywanie jego postanowień. Najpierw 0,5 miliona euro w sprawie dotyczącej kopalni węgla w Turowie, a później rekordową karę 1 miliona euro dziennie za niewykonywanie postanowienia dotyczącego Izby Dyscyplinarnej w Sądzie Najwyższym i całego systemu dotyczącego dyscyplinowania sędziów. W połowie 2023 roku Polska będzie musiała już zapłacić 600 milionów euro. Rok temu rząd Mateusza Morawieckiego zgodził się na uzależnienie wypłaty 34 miliardów euro na Polski Krajowy Plan Odbudowy po pandemii od wypełnienia warunków dotyczących niezawisłości sądów, tzw. Kamieni milowych. W połowie zeszłego roku uchwalono kolejną nowelizację ustawy o Sądzie Najwyższym i zlikwidowano Izbę Dyscyplinarną. W jej miejsce powołano nową izbę. Ta izba zadecydowała, że niektórzy z zawieszonych sędziów mogą wrócić do pracy. Jednak Komisja Europejska oceniła, że nie spełnia ona warunków wyłożonych w Krajowym Planie Odbudowy. Pod koniec zeszłego roku rząd przedstawił nową ustawę, która miała wreszcie odblokować pieniądze z KPO. Postanowił przenieść sprawy dyscyplinarne sędziów z Sądu Najwyższego do Naczelnego Sądu Administracyjnego. W lutym 2023 roku prezydent Duda niespodziewanie skierował tą ustawę do Trybunału Konstytucyjnego. Żeby jednak rozpatrzyć wniosek Dudy, Trybunał wymaga 11 sędziów. Oni nie mogą się zebrać. Kilkoro sędziów TK uważa, że prezes Julia Przyłębska pod koniec 2022 roku przestała legalnie być prezesem Trybunału. Rząd postanowił rozwiązać ten problem w swoim stylu, to znaczy próbując zmienić kworum z 11 do 9 sędziów Trybunału Konstytucyjnego. W chwili nagrywania tego filmiku nie udało się jeszcze uchwalić tej ustawy. Unia Europejska chroni unijny budżet i uzależnia jego wydatkowanie od przestrzegania wartości unijnych, które są chronione w Karcie Praw Podstawowych. Te zasady to m.in. zakaz dyskryminacji oraz niezależne sądy i prawo do sądu wszystkich obywateli Unii Europejskiej. Polska może stracić nie tylko 33 miliardy euro z KPO, ale też 76 miliardów z funduszy europejskich, w tym na politykę spójności. Pisała o tym Paulina Pacuła w OKO.press i Archiwum Osiatyńskiego. Końca kryzysu praworządności nie widać, ale Unia Europejska ma w zanadrzu kilka mechanizmów, które może użyć. Może na przykład zaskarżyć Polskę do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej o powołanie Krajowej Rady Sądownictwa, a także użyć mechanizmu warunkowości, który zastosowała po raz pierwszy w historii Unii wobec Węgier. Kryzys praworządności trwa już 8 lat i chcielibyśmy, żeby się zakończył, ale wygląda na to, że piłka nadal jest w grze.